43 tryliony kombinacji. Brzmi dużo? Jeszcze większe wrażenie zrobi fakt, że chodzi tutaj o sposoby różnych ułożeń sześciennej kostki Rubika, o ściance posiadającej zaledwie 3 na 3 kwadraciki. Samo prawidłowe ułożenie takiej kostki jest już nie lada wyczynem, a poziom trudności wzrasta, gdy mówimy o tak zwanym speedcubingu, czyli technice układania tej zabawki logicznej w jak najszybszym czasie. Mimo trudności, jaką niesie ze sobą uprawianie tego sportu, cały czas przyciąga do siebie rzesze pasjonatów. Również w naszej gminie nie brakuje osób, które z imponującą szybkością potrafią umieścić z powrotem wszystkie kolory kostki na swoich miejscach. Dla zawodników nie bojących się wyzwań w zespole szkół w Barcinie zorganizowano pierwsze mistrzostwa gminy Barcin w układaniu kostki 3x3x3.
Od kilku lat wraz z moimi dziećmi, z Filipem i z Ignasiem, jeździmy na zawody po całej Polsce, na oficjalne zawody Międzynarodowej Federacji Speedcubingu. I od tamtej pory tutaj w Barcinie coraz więcej dzieci zaczęło tą kostkę układać. Udało się zorganizować zajęcia sekcji speedcubingowej przy Barcińskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Sekcja obecnie liczy około 30 uczestników. No i z racji tego, że grono nasze się powiększa, postanowiliśmy takie zawody zorganizować.
W zawodach zmierzyło się 33 zawodników w kategoriach wiekowych 2013 i młodsi, 2009-2012, 2005-2008, kategorii dziewcząt oraz Open. Sprawdziliśmy, jak z układaniem kostki radzą sobie młodsi uczestnicy. Jak długo już układasz kostkę Rubika?
Chyba tak, nie wiem, kilka miesięcy.
A co jest najtrudniejsze w ułożeniu takiej kostki?
No, moim zdaniem trochę saneczki mnie tak mylą.
Stosujesz jakieś specjalne techniki, jakieś specjalne algorytmy? Jak to wygląda?
Stosuje się dużo algorytmów.
Tak, znaczy w sensie stosuję połowę, w sensie tylko stosuję, jak zrobić żółtą ściankę z metody Friedrich.
Najtrudniejsze są początki.
A dlaczego?
No bo wtedy nie zależy, wtedy trochę mieć trzeba szczęścia.
Co jest najfajniejszego w układaniu kostki?
Satysfakcja.
Co jest najtrudniejszego w układaniu kostki Rubika?
Opanowania.
A stosujesz jakieś specjalne techniki, jakieś specjalne algorytmy? Jak to wygląda?
Tak, użyłam tak zwanej metody CFOP.
Na czym ona polega?
Przyspieszenie algorytmów poprzez inne algorytmy.
W pierwszej rundzie każdy miał do wykonania 5 ułożeń, a z trzech środkowych czasów obliczano średnią. Na jej podstawie wyłoniono 24 najlepszych zawodników, którzy rywalizowali w etapie drugim. W trzeciej rundzie 8 najszybszych osób zmierzyło się ze sobą w parach, siadając przy stołach naprzeciwko siebie. W międzyczasie wśród uczestników odbywała się loteria, w trakcie której rozlosowywane było 10 bonów po 40 zł do zrealizowania w sklepie internetowym strefakostek.pl.
Choć dla wielu uczestników rozpoczynających swoją przygodę ze speedcubingiem był to debiutancki konkurs, nie zabrakło również wprawionych zawodników. Michał Żarnicki i Piotr Brokos potrafią uporać się z kostką w kilkanaście, a nawet w kilka sekund.
Najpierw zapamiętuję na 15 sekundach pierwsze dwie pary, czyli takie pierwsze dwa bloczki w kostce. Potem układam pozostałe dwie pary, układam całą żółtą ściankę na górze jednym algorytmem i resztę jednym algorytmem.
Tak szybkie układanie wymaga dużej ilości treningów, nawet po kilka godzin dziennie.
Przez ostatnie 5 lat po kilka, nawet mi się wydaje, że godzin dziennie uczyłem się wielu algorytmów i przyspieszałem swoje tempo do tego stopnia, że jestem w stanie układać w te 12-13 sekund.
Bartek Czyżewski 33,36, bardzo spokojne rozpoczęcie. Na pewno będzie lepiej. Bartek Czyżewski, za chwilę już druga próba, stanowisko numer 7. Szymon Kwaśniewski na stanowisku numer 2. Już układa drugą warstwę. Zuzia 39. Michał Żarnicki 12,50. Brawo. Ułożenia za chłopakami. Świetny wynik, ale zobaczymy, czy nie będzie kary. Nie. Niestety to są plus 2 sekundy kary, ale to jest i tak świetny wynik. 20,67. Świetne rozpoczęcie 10,89.
Kostka 3x3x3 to nie jedyny rodzaj, jaki możemy spotkać wśród pasjonatów tego sportu. Kostki mogą mieć różną ilość kwadracików, różne kształty, a nawet różne sposoby ułożenia. Piotr Brokos opowiedział nam na przykład o kostce Clock, która polega na ułożeniu wszystkich 18 zegarów tak, aby wskazywały godzinę 12. Po zaciętych rywalizacjach, choć same kostki się na szczęście nie zacinały, wyróżniono najszybszych zawodników w swoich kategoriach. Wśród najmłodszych uczestników pierwsze, drugie i trzecie miejsce zajęli kolejno Bartosz Czyżewski, Ignacy Brokos i Adam Kluczewski. W kategorii roczników 2009-2012 pierwsze miejsce zajął Michał Żarnicki, drugie Filip Brokos, a trzecie Antoni Ptasznik. Wśród najstarszych uczestników najlepszy okazał się Kacper Przybylski, a zaraz po nim drugie miejsce zdobył Bartosz Koliński. Nagrody przyznano również w kategorii dziewcząt, w której na szczycie podium uplasowała się Zuzanna Karbowiak, a drugie i trzecie miejsce wywalczyły Amelia Konieczka i Maja Rożek. Wreszcie kategoria Open, czyli najszybsi z najszybszych. Zwycięstwo należało do Michała Żarnickiego, który układał kostkę Rubika średnio w 11 sekund i 32 setne. Drugi najlepszy czas wynoszący 12,57 należał do Filipa Brokosa, a podium zamknął Kasper Przybylski z czasem 13 sekund i 83 setne. Zwycięzcy otrzymali puchary, a każdy uczestnik otrzymał dodatkowo okolicznościowy medal i nagrodę. Organizatorami konkursu było Stowarzyszenie Otwarte Umysły i Zespół Szkół w Barcinie. Natomiast sponsorami była Gmina Barcin, Barciński Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Marcin Rożek i Marek Grzeszak. Odbywał się on przy wsparciu Ligi Niezwykłych oraz Adama Polkowskiego, prowadzącego kanał na YouTubie o tematyce speedcubingowej.